To już kolejny wniosek, jaki wpłynął do kutnowskiego magistratu w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego Rady Miasta Kutno. Tym razem ważyć się będą losy Krzysztofa Matusiaka. Jaki jest powód całego zamieszania? Zdaniem Stowarzyszenia Kutno Plus Krzysztof Matusiak jako członek zarządu, tym samym zastępca prezesa Robotniczej Spółdzielni Mieszkaniowej Pionier w Kutnie, która to spółdzielnia prowadzi działalność gospodarczą na gruntach będących własnością miasta Kutna, nie może jednocześnie pełnić funkcji radnego. Tymczasem przewodniczący Rady Miasta Grzegorz Chojnacki uważa, że zarzuty są bezpodstawne.
Jest to już kolejny raz ten, ta sprawa rozważana, nie wiem, chyba trzeci. I w przypadku pana Krzysztofa Matusiaka orzecznictwo N S A jest jednoznaczne. Ja nie chcę przytaczać w całości wyroków N S A, które mówią, że w tym przypadku nie ma złamania artykułu dwadzieścia cztery, do którego się odnosi wniosek stowarzyszenia. Jednoznacznie są to wyroki, które mówią, że w tym przypadku nie ma korzystania z mienia gminy. Te grunty, na których spółdzielnia mieszkaniowa ma swoje obiekty, są w wieczystym użytkowaniu. W związku z tym, kto tak naprawdę jest właścicielem? Z jednej strony gmina, a z drugiej strony wieczyste użytkowanie niejako tą własność przypisuje spółdzielni, więc w związku z tym te orze-, to orzecznictwo N S A jest jednoznaczne.
Przypomnijmy, że wojewoda wydała już zarządzenie zastępcze, w którym stwierdza wygaszenie mandatu Tomasza Rędzikowskiego. Jak mówi przewodniczący Rady Miasta Grzegorz Chojnacki, będą się odwoływać od zarządzenia pani Chełmińskiej. Nie podjęli jeszcze decyzji, czy zrobi to cała Rada, czy pan Rędzikowski w swoim własnym imieniu.
Na pewno będziemy się odwoływać od zarządzenia pani wojewody. Co do formuły odwołania jeszcze nie podjęliśmy decyzji, bo jakby są dwie możliwości. Tej dokumentacji jest już tyle, że wydaje mi się, że jestem dosyć dobrze w niej zorientowany. Niemniej jednak nie jestem prawnikiem, w związku z tym zapytanie do zespołu radców prawnych, czy Rada jako instytucja może się od tego zarządzenia odwołać. Jeżeli tak, to będę sugerował najpierw na klubie, a później na spotkaniu ze wszystkimi radnymi taką możliwość. Druga możliwość to jest taka, że pan Tomasz Rędzikowski odwoła się sam. Z której formuły skorzystamy dzisiaj jeszcze nie wiem. Ja skłaniam się do takiej sytuacji, kiedy to Rada zaskarży to zarządzenie zastępcy pani, pani wojewody.
Zdaniem przewodniczącego Rady Miasta Grzegorza Chojnackiego kroki podejmowane przez Stowarzyszenie Kutno Plus nie wnoszą nic dobrego, wręcz przeciwnie. Praca stowarzyszenia nosi znamiona uporczywego nękania.
Ja już gdzieś w którejś odpowiedzi, bo to jest już kolejna odpowiedź dzisiaj dotycząca i kolejny komentarz tej sytuacji, użyłem sformułowania, że nie wiem, czy to nie jest uporczywe nękanie.
To dobrze z jednej strony, że obywatele zajmują się sprawami miasta i funkcjonowaniem Rady, ale zaprawdę powiadam Państwu, jest tyle możliwości aktywnego udziału w życiu społecznym miasta i wpływaniu na jego losy, od chociażby składanie wniosków do budżetu obywatelskiego, uczestnictwo w ciałach opiniujących różnego rodzaju małe czy duże projekty, jak strategia rozwoju. Nigdzie tam aktywności stowarzyszenia nie zaobserwowałem. Natomiast to składanie kolejny raz wniosku wygląda jak, jakby była to ochota, żebyśmy się spotykali tylko w sądzie.
Jaka będzie przyszłość radnego Matusiaka i Rędzikowskiego, o sprawie będziemy informować.